Dziś obalamy mity, które robocie zrobiły więcej szkody niż przestarzały faks w korporacji. Te porady brzmią jak złoto, krążą po LinkedInie, są wypisywane na ścianach open space'ów i powtarzane przez ludzi w garniakach. Ale to bzdury. Od bądź zawsze dostępny po multitasking to supermoc. Posłuchaj, dlaczego te zdania powinny zniknąć z Twojego życia szybciej niż zaproszenie na zbędne spotkanie. Rada numer 1. Bądź zawsze dostępny. To brzmi tak, jakby dostępność całą dobę była oznaką zaangażowania. Ale to mit, który zniszczył więcej zdrowia psychicznego niż wszystkie deadline'y razem wzięte. Bycie zawsze pod telefonem albo z otwartym Slackiem nie czyni cię lepszym pracownikiem. Czyni cię człowiekiem bez granic, a człowiek bez granic to idealny materiał na wypalenie zawodowe. Według Harvard Business Review osoby, które nie wyznaczają ram między pracą a życiem prywatnym, mają prawie 2 razy wyższy poziom stresu i niższą satysfakcję z życia. Dostępność 24 godziny na dobę to nie troska o zespół, to nieumiejętność wyłączenia się, a wyłączenie się to nie luksus, to warunek regeneracji. Znikaj po pracy, wyłącz powiadomienia, bądź offline z premedytacją, bo twoja głowa nie jest chatbotem, ma prawo odpocząć. Rada numer 2. Jeśli nie robisz nadgodzin, nie jesteś zaangażowany. To zdanie wciąż żyje w wielu firmach i umysłach, ale to nie zaangażowanie, to brak strategii. Pracowanie ponad miarę nie sprawia, że jesteś bardziej efektywny. Sprawia, że mylisz ruch z postępem. Po 6 godzinach intensywnej pracy nasz mózg zaczyna działać wolniej, spada koncentracja, rośnie liczba błędów, a decyzje stają się coraz bardziej chaotyczne. Czyli więcej godzin nie znaczy więcej wartości. To znaczy więcej zmęczenia, więcej frustracji i mniej kreatywności. Nadgodziny nie są miarą lojalności, są często miarą chaosu, złego planowania albo braku odwagi, żeby powiedzieć: nie dam rady więcej, potrzebuję odpoczynku. Zaangażowanie to nie siedzenie długo, to robienie dobrze w krótszym czasie. Rada numer 3. Multitasking to klucz do sukcesu. Jeśli masz na myśli sukces w zapominaniu, co właściwie robiłeś 2 minuty temu, to może tak. Ale mózg ludzki nie został zaprojektowany do pracy na kilku kanałach jednocześnie. Multitasking to nie robienie kilku rzeczy naraz, to szybkie przeskakiwanie między nimi i za każdym razem płacisz cenę, tracisz koncentrację, czas i energię. Badania Uniwersytetu Stanforda udowodniły, że osoby często wykonujące multitasking mają niższą wydajność poznawczą i trudności z koncentracją, nawet wtedy, gdy robią tylko jedno zadanie. Czyli multitasking osłabia mózg. Dosłownie, chcesz być naprawdę skuteczny? Rób jedną rzecz na raz, skup się, dokończ. Potem zacznij następną. Monotasking to nie powolność, to siła. To broń ludzi, którzy nie tylko zaczynają, ale też kończą.
Rada numer 4. Nie mów szefowi, że czegoś nie wiesz. Brzmi jak sposób na przetrwanie w korporacji, ale to pułapka. Udawanie, że wszystko się wie, to przepis na katastrofę osobistą i zespołową. Wiesz, co robią naprawdę dobrzy ludzie? Nie udają, nie improwizują. Oni pytają, kiedy trzeba, mówią wprost: nie wiem tego jeszcze, ale znajdę odpowiedź. To nie brak wiedzy jest problemem. Problemem jest udawanie wiedzy. Kiedy chowasz niewiedzę pod maską pewności siebie, zaczynasz podejmować złe decyzje. Zła decyzja kosztuje więcej niż szczera odpowiedź. A teraz fakt. Według raportu Harvard Business Review menedżerowie cenią bardziej tych, którzy potrafią prosić o pomoc, niż tych, którzy zawsze udają nieomylność. Nie wiesz? Powiedz to i rusz po wiedzę. To właśnie robią ludzie, którzy awansują, rozwijają się i naprawdę ogarniają. Rada numer 5. Zawsze mów tak na nowe zadania. Chcesz być lubiany? Chcesz się wykazać? Świetnie, ale nie kosztem samego siebie. Ludzie, którzy automatycznie zgadzają się na wszystko, bardzo szybko kończą z przeładowanym kalendarzem, rozpadającymi się priorytetami i wieczną frustracją, że robią wszystko dla innych, a nic dla siebie. To nie jest altruizm, to brak strategii. Każde tak to jednocześnie nie dla czegoś innego. A jeśli mówisz tak na każdą pierdołę, to nie masz miejsca na rzeczy, które naprawdę mają znaczenie. Efektywni ludzie, oni nie mówią nie. Oni mówią tak, ale później, albo tak, jeśli mam na to przestrzeń. Zarządzają energią, nie tylko kalendarzem, bo twoje tak ma wartość i jeśli rozdajesz je za darmo, przestaje być brane na serio. Rada numer 6. Musisz kochać to, co robisz. Ten cytat wygląda pięknie na Instagramie, ale w prawdziwym życiu to romantyczna iluzja, która frustruje miliony ludzi. Prawda jest taka. Nie musisz kochać swojej pracy. Nie każda praca ma być twoją pasją. Czasem wystarczy, że ją robisz uczciwie, że daje ci dochód, stabilność, może nawet chwilę spokoju i to już wystarczająco dużo. Według badań Gallupa większość ludzi na świecie nie czuje pasji do swojej pracy i to nie znaczy, że coś z nimi nie tak, to znaczy, że są realistami. Więc jeśli twoja praca nie daje ci motyli w brzuchu, spoko. Szukaj w niej sensu, a nie euforii. Pasja bywa luksusem. Znaczenie to wybór, który możesz budować codziennie. Rada numer 7. Siedź cicho, nie wychylaj się. Nagrodzą cię za to. Prawda jest brutalna. Nie nagrodzą. Jeśli liczysz, że ktoś zauważy twoją ciężką pracę tylko dlatego, że ją wykonujesz, to możesz czekać bardzo długo. W dzisiejszym świecie cisza to nieskromność, to niewidzialność. Twoje efekty muszą być widoczne.
Muszą być komunikowane. Nie chodzi o to, żebyś codziennie chwalił się wszystkim, co zrobiłeś, ale chodzi o to, żebyś umiał pokazać, że Twój wkład się liczy. Harvard Business Review pokazało, że osoby, które potrafią w sposób rzeczowy mówić o swoich wynikach, są znacznie częściej brane pod uwagę przy awansach i projektach specjalnych. Więc jeśli siedzisz cicho z nadzieją, że ktoś doceni, tracisz czas. Naucz się mówić o efektach, nie krzyczeć, pokazywać. Widoczność to nie arogancja, to odpowiedzialność za swoją ścieżkę. Podsumowanie. Świat pracy zmienia się szybko, ale pewne mity żyją wiecznie. Wciąż słyszymy porady, które brzmią jak złoto, ale prowadzą donikąd. Bądź zawsze dostępny. Multitasking to supermoc. Powiedz tak na wszystko. Zatrzymaj się, oddychaj i zacznij podejmować świadome decyzje. Nie każda rada, którą słyszysz, zasługuje na zastosowanie, bo produktywność to nie więcej robienia, to więcej myślenia przed robieniem. Jeśli ten materiał dał Ci do myślenia, zasubskrybuj ten kanał i daj znać w komentarzu, jaka najgorsza rada zawodowa trafiła do Ciebie. Może właśnie teraz ktoś inny musi ją przeczytać, żeby nie popełnić Twojego błędu. Do zobaczenia.